Dzień dobry, Piotr Karolewski, Superauto, eksperci od finansowania samochodów. Dziś prezentuję Państwu miejskiego crossovera od Peugeot, czyli model 2008. W centralnym miejscu maski, podobnie jak w innych modelach Peugeot, oznaczenie modelowe. Przeprojektowany również przedni grill w stosunku do generacji wcześniejszej, analogiczny do innych modeli Peugeot. Jest duży lew, a także elementy chromowane dla naszej wersji GT. Na dole zderzaka wiele dokładek charakterystycznych dla segmentu crossoverów, są również czujniki parkowania oraz przedni radar. W prezentowanej wersji GT lampy LEDowe z ciemnym wykończeniem wnętrz. Co bardzo ciekawe w Peugeot, to również animacja błyskających trzech pazurów przy otwarciu samochodu. Dla wersji GT felgi aluminiowe 18 cali, a także wiele dokładek ze strukturalnego plastiku na nadkolach, a także na dole drzwi. Zwróćmy również uwagę na drzwi zakrywające progi wewnętrzne. Emblematy GT na błotniku, a także czarne lusterka, ciemne relingi oraz czarny dach, a także ciemne tylne szyby. Nasz miejski crossover spod znaku lwa cechuje się prześwitem wynoszącym 145 mm. Jak przystało na samochód francuski, z tyłu jest również wiele ciekawych linii. Dla wersji GT spory spoiler, także ciemna tylna szyba oraz tylne lampy LEDowe 3D z animacją przy otwieraniu pojazdu. Kolejnym zabiegiem stylistycznym jest także czarna listwa łącząca obie lampy. Z elementów funkcjonalnych jest także kamera cofania oraz czujniki parkowania. Dla wersji GT także dwie końcówki układu wydechowego. Bagażnik typowy dla crossovera miejskiego. Jego pojemność wynosi 405 litrów. Jest podwójna podłoga z możliwością zablokowania pozycji, a pod podwójną podłogą skrywa się subwoofer od systemu nagłośnienia. Po obu stronach bagażnika są przegródki, mamy również haki do mocowania cięższych towarów, a także jedną lampkę oświetlającą wnętrze bagażnika. Zapraszam do wnętrza. W prezentowanej wersji GT zamontowany jest najmocniejszy silnik benzynowy o pojemności 1.2 trzycylindrowy i mocy 155 koni mechanicznych, połączony z przekładnią automatyczną. Skórzana multifunkcyjna kierownica ze sterowaniem komputerem pokładowym oraz multimediami, tradycyjnie dla Peugeot spłaszczona jest na górze i na dole. Dla wersji GT wykończona jest również limonkową nicią oraz pikowaną skórą po bokach. W naszej wersji zamontowane są również najbardziej zaawansowane zegary cyfrowe nazwane Peugeot iCockpit 3D. Mamy tutaj kilka grafik, liczników, wskazań nawigacji, a także wybory trybów osobistych z możliwością konfiguracji pod każdego kierowcę. W centralnym miejscu deski rozdzielczej zamontowana jest stacja multimedialna skierowana na kierowcę, obsługująca Apple CarPlay oraz Android Auto. Z tego poziomu także sterowanie ustawieniami pojazdu, nawigacją oraz nastawienia nawiewów. Poniżej przyciski dotykowe od ustawień ogrzewanych foteli, multimediów oraz ustawień pojazdu, a także przyciski fizyczne od ustawień klimatyzacji. Konsola centralna wykończona jest dekorem w kolorze fortepianowej czerni. Mamy dwa gniazdka USB A oraz C, zamykany schowek z ładowarką indukcyjną oraz półką na smartfon. Poniżej kolejna półka, gniazdko 12 V, a także wybierak od skrzyni biegów. Dalej w konsoli centralnej są dwa uchwyty na napoje, przełącznik trybów jazd oraz podłokietnik skrywający schowek. Deska rozdzielcza wykończona jest miękkimi materiałami. Mamy również przeszycie w kolorze limonkowym, a także dekory charakterystyczne dla wersji GT. Ciekawym elementem stylistycznym jest także oświetlenie ambientowe, a elementem technologicznym nagłośnienie Focal. Mamy spore kieszenie w drzwiach z wyprofilowaniem pod butelkę, a także zamykany schowek przed pasażerem. Jak na miejski crossover są tu zamontowane bardzo wygodne fotele, dodatkowo z masażem. Fotele skórzane, podgrzewane oraz elektrycznie regulowane. Dla naszej wersji GT jest również czarna podsufitka oraz panoramiczny dach. Elementem ważnym dla rodziny jest także mocowanie Isofix na przednim fotelu. Zapraszam na tylną kanapę. Z tyłu dzięki wyprofilowanym fotelom pod kątem miejsca na stopy, na kolana oraz nad głową przy moim wzroście 1,85 m jest komfortowo. W konsoli centralnej są także dwa gniazdka USB do ładowania waszych multimediów. Z elementów funkcjonalnych mamy schowki w drzwiach oraz w przednich fotelach. Na tylnej kanapie swobodnie usiądą dwie dorosłe osoby, a o wasze pociechy dbają mocowania Isofix.
Peugeot 2008 to bardzo ciekawy crossover, który wyróżni się stylistyką, a także dynamiką w miejskiej dżungli. Super auto, kilka tysięcy nowych samochodów dostępnych od ręki, dlatego każdy z Was znajdzie super auto dla siebie, które dowieziemy Ci pod dom. Do zobaczenia!